Fu. Fu.
Proszę, panienko. Tak, nie ma na co czekać. Dziękuję. O, nie czuję się najlepiej. Halo, jest tu lekarz?
Yay.
Zajmę się tym. Okej, potrzebuję tutaj koca. Ułóż się wygodnie, panienko. I bierzmy się do roboty. To dziewczynka! Gratulacje. Gdzie jest moja córka? Tutaj. Bardzo za panią tęskniła. Co jej dolega? A to tylko bielactwo. Spokojnie, to nie jest szkodliwe. Ale ona jest taka brzydka. Och, to jest katastrofa. Ale wiem, jak to naprawić. Teraz jest o wiele lepiej. Cześć! Świetnie wyglądasz, bestii! <laughs> Dzięki za komplement. O, mogę pobawić się z Poli? Jest taka malutka. Na pewno się dogadacie. Chcesz się przejechać? Chociaż zanim to zrobimy, zdejmijmy tę maskę. Fu, jesteś chora czy co? I tak się przejedziemy, dziwaku. Haha, to niezła zabawa, co? Szybciej, szybciej! <laughs> Hehehe. I jak ci się podobało? Hej, to chyba twoja Poli. Chcecie zobaczyć fajną sztuczkę? Zobaczcie, jak wygląda potwór. Christy, co ty wyprawiasz? Gdzie jest moja córeczka? Koniec, młoda damo. Masz szlaban. Jak ona mogła zrobić coś takiego? Przepraszam, nie wiedziałam, że się wkurzysz. Bardzo cię przepraszam, Mary. To dzieci, nic nie poradzisz. Jesteś takim małym potworem. To dlatego nikt nie chce się z tobą bawić. Idziemy na zakupy! Juhu! Mhm, poczekasz na mnie tutaj, dobrze? Tak, mamusiu. O, mamo, kiedy wrócisz? Wszystko w porządku, Poli? Tak, moja mama tylko wyszła na zakupy. W takim razie do niej zadzwonię. A, życie jest piękne.
Ah. Oh.
Halo? O co chodzi? Co? Już idę. Cóż, kto nie gubi swojego dziecka od czasu do czasu? <laughs> Pani Mary, dzięki Bogu, że pani tu jest. Nie mogę uwierzyć, że tak uciekła. <laughs> Dzieci, co nie?
Narobiłaś mi wstydu, Polly. O, ale to ty o mnie zapomniałaś. Hej, zaczekaj na mnie, mamo! W końcu jedziemy na wakacje. Witamy, miłego lotu. Teraz twoja kolej, kochanie. Obawiam się, że musisz zdjąć tę maskę.
No.
Nie, nie ma mowy. Nalegam, proszę pani. Ech, dalej, Polly, zdejmij to. Mogę teraz przejść? Oczywiście. Mam nadzieję, że będziesz się dobrze bawić. Ach, nareszcie. Ale z ciebie utrapienie, Polly. Ale ja nic nie zrobiłam. Pospiesz się i załóż z powrotem tę maskę. O, o. Wracaj tu. Chcesz mi pomóc zbudować zamek? Tak, bardzo chętnie. Hej, jesteś jakby superbohaterką? Nie, to tylko maska. Hej, nie mogę tego zrobić, ale tak ładnie wyglądasz. No cóż, w każdym razie bierzmy się do pracy.
Hmm.
Polly, gdzie twoja maska? Nie chcę już jej nosić. Nie pozwolę ci mnie tak zawstydzać. Masz, teraz nikt nie zobaczy tych paskudnych plam. Twoja mama jest bardzo surowa. Tak, ale można do tego przywyknąć. Proszę, pospiesz się. Już, mamo. Mam coś dla ciebie. Zabieraj to ode mnie. Ale ja tak ciężko pracowałam. He? Słyszałaś to? O, jaki słodki. Dobra, zabieramy go do domu. Hurra! Zawsze chciałam mieć pieska!
No.
Odwal się, to mój pies. No, Bobo, to będzie twój pokój. Pozbądźmy się tego. Znacznie lepiej.
Yay. Ah.
Na pewno jesteś bardzo głodny. Smacznego, kolego! Ja też jestem bardzo głodna. Polly, nie! To jest miejsce Bobo. Ale gdzie ja mam usiąść? Twoje miejsce jest tutaj. No, słodziaku, zajadaj. Pyszne, prawda? To takie niesprawiedliwe. To najgorszy dzień w moim życiu.
Hmm.
Nie zapomniałaś o czymś, Polly? O czym ty mówisz? To łóżko należy do Bobo. Tylko to, co najlepsze dla ciebie, mój skarbie. Hej, a co ze mną? No dalej, połóż się tutaj. O, ile tu rzeczy.
Wow. Hmm.
Ciekawe, czy mogę tym zakryć moje plamy.
Udało się! Patrz, mamo, nie potrzebuję już maseczki. Tak, dzięki Bogu. Czas na naukę nowych rzeczy. W porządku, chyba jestem gotowa.
Yay. Hmm.
Czego potrzebujesz? Już czas iść do szkoły. To sama sobie znajdź drogę. Nie przeszkadzaj mi. Tak, mamusiu. I od razu po szkole do domu. Chodź, kolego, chodź za mną. Dobrze, chłopcy i dziewczęta, lekcja skończona. Jej, czas na taniec. Hej, Poli, chcesz iść do kina? Wybacz, ale nie mogę. Mam lekcję tańca. W takim razie do jutra. Jestem, dziewczyny. Zaczynamy. Cześć, Poli.
Hmm.
Hej, wciąż masz na sobie makijaż. Masz rację.
Uh-huh.
<laughs> Pozbądźmy się tego, dobrze? Zaczynamy.
Yay.
Świetnie wyglądasz, bestii. Jej! Teraz zatańczmy. I mamy zwyciężczynię. He? Macie na myśli mnie? No tak. Jesteś najlepszą tancerką, jaką widziałam od lat. Gratulacje, Poli. O, mama będzie ze mnie taka dumna. He, już wróciłaś? Mam dla ciebie niespodziankę. Mamusiu, wygrałam konkurs taneczny.
Hmm.
Znowu się nie pomalowałaś. Maluj się natychmiast. Ja mam sporo rzeczy do zrobienia. <laughs> W porządku, jestem gotowa. Czas do pracy. Mamo, dokąd idziesz? Ona się dziwnie zachowuje. Co planujesz, mamusiu?
Hmm.
Okej, teren czysty.
Yay.
Tu jesteś. Chodź do mamy. Mamo, to jest nielegalne. O tak, nie zostawię im ani centa. Nie możesz tak robić. Dobra, czas wracać. O, muszę się schować. Dzisiaj jest dla mnie bardzo ważny dzień. Więc nie zapomnij się pomalować. Tak, mamusiu.
Skończyłam!
Yay.
Witamy wszystkich na przyjęciu. Świetnie się spisałaś, Mary. Cześć! Przywitajcie się z moją córką, Polly. Miło mi wszystkich poznać. Polly, jak się masz? Jest trochę nieśmiała. O nie, pada! Chodźcie wszyscy do środka! Szybko, szybko! Postaraj się nadążyć, Polly. Proszę, panie i panowie, ręczniki! Mam nadzieję, że ten wieczór nadal będzie udany. O nie, Polly, ty... Co jej jest? Ha, ona jest ohydna! Tak, jaka brzydka! Spokojnie, zajmę się tym. Wynocha stąd, Polly. Dobra, niech ta impreza trwa! Prawie zrujnowałaś mi cały dzień. Natychmiast zakryj te plamy. Nie! Mam dość twoich rozkazów. Ach tak, naprawdę? Wyjeżdżam. Nie szukaj mnie. Tak, nie martw się o to. Przykro mi, Aniu, ale nie mam dokąd pójść. Nie martw się, możesz zostać ze mną. Dzięki. Chodź, czuj się jak u siebie. Okradziono mnie! To bardzo głośne przestępstwo. Musicie odzyskać moje pieniądze. Panie Ryan, niech się pan uspokoi. Wiem, kto jest sprawcą. A co ty tu robisz? I mam dowód. No to spójrzmy. Proszę, nie mogę żyć bez moich pieniędzy. Widziałam, jak doszło do napadu. Przypomina ci kogoś, co? To nie byłam ja. O, Mary, jak mogłaś? No dobra, jest pani aresztowana. Nie mogę iść do więzienia. Witamy w nowym domu. Nie, wypuśćcie mnie stąd. To cię nauczy nie okradać współpracowników. Och, ty mała zdrajczynio. Wybacz, mamo, ale musiałam. Moje życie wraca na właściwe tory. Polly, zaprosili nas do zespołu. Teraz będziemy gwiazdami. Wow, ale super. Zróbmy to. Będziecie tak popularne, dziewczyny. Jesteś gotowa, bestii? Pokażmy im nasze ruchy. Heh, ledwo zaczęłam, a już zarobiłam 1 000 000 dolców. Panno Pinky, proszę podpisać. Dziękuję. Nie ma za co, Penny. Uff, nie czuję się za dobrze. Praca może poczekać. Zobaczmy, co powie test. Nie mogę uwierzyć. Będę mamą! To najlepszy dzień w moim życiu. O nie, nie mogę uwierzyć, że zaspałam. Halo? Tak, już jadę. Proszę, żeby tylko mnie nie zwolnili. Okej, posprzątajmy tu.
Jeśli jest coś, w czym jestem dobra, to jest sprzątanie. O, jak mi niedobrze. No, zobaczmy. O, ale to oznacza... Juhu, jestem w ciąży! Przyszłam na wizytę, doktorze. Proszę wejść i rozgościć się, panno Pinky. Zobaczmy. To zdrowa dziewczynka. Dziewczynka? O, tak się cieszę, że to słyszę. Proszę, możesz to zatrzymać. Dla pana też coś mamy, doktorze. O, co za hojność. Do zobaczenia, panno Pinky. Bogaci pacjenci to moi ulubieńcy. O, panno Poli, tu pani jest. Spodziewałem się pani. Gotowa na zabieg? No proszę, wygląda na to, że to chłopiec. Wow, to wspaniale! Dzięki za pomoc, doktorku.
Mhm.
Lody? Nie, dziękuję. Jestem na diecie, wiesz? Cześć, przyszłam zrobić zakupy. Oczywiście, pomogę pani. I jak ci się to podoba? Moje dziecko chce tylko tego, co najlepsze. Pieniądze to nie problem. W takim razie... O, nie mam czasu wybierać. Wezmę wszystko. Dziękuję bardzo. Nie ma za co. Po co ci pieniądze, jeśli ich nie wydajesz? Do zobaczenia! Nielimitowane karty kredytowe na pewno ułatwiają zakupy. Och, jak to brudno. Cóż, zróbmy coś z tym. Przepraszam, to tutaj powinnam wyrzucić śmieci? Jesteś w ciąży. No tak. No to śmiało, weź to. O, dziękuję. Nie przejmuj się, moje dziecko nie potrzebuje już tych rzeczy.
Hello.
Jesteśmy w domu, kochanie.
Hmm.
Przygotujmy twój pokój. Spodoba ci się tutaj, dziewczyno. Nie mogę się doczekać, aż cię w końcu poznam. Całkiem nieźle. A teraz chodźmy się trochę zrelaksować. W końcu ciężko dziś pracowałam. O, tak, to jest to. Długa kąpiel była dokładnie tym, czego potrzebowałam. Musisz być już głodna, prawda, kochanie? W takim razie smacznego. Uwielbiam bogactwo. Synku, to będzie twój pokój. Obiecuję, że będzie ci tu dobrze.
Spójrz tylko, jakie to przytulne miejsce. Myślę, że wykonaliśmy świetną robotę. A teraz chodźmy się umyć. Ach, co za relaks. To było świetne. Hej, co jest z tobą? Ej, to ma się odbijać. To rozumiem. Dobra, zobaczmy, co będzie dziś na obiad. O, resztki pizzy. Mniam, pyszne! Cóż, chodźmy spać. Ach, uwielbiam aquaerobik. Bingo! Juhu, trafiłam! Świetna robota. Teraz moja kolej. Nieźle. Okej, dziewczyny, jedziemy dalej. Do dzieła! Ty pierwsza, Megan. Zróbcie trochę miejsca. Już idę. Dzięki za sesję, pani Kim. Cieszę się, że się podobało. Ach, jaki miły, słoneczny poranek. No cóż, czas na śniadanie. O, to jest całkiem dobre. Smakuje ci, kochanie? Podwieziesz mnie, kolego? Dzięki za pomoc. Okej, to tutaj.
Mm.
I użyjmy drabinki. Juhu! Wejście bez rozprysków.
Thank you.
Doskonały wynik dla Poli. Odpoczynku w ciąży nigdy za wiele. Po prostu kocham to miejsce. O, jakie to orzeźwiające. O nie, chyba się zaczyna. Muszę jechać do szpitala. Wszystko będzie dobrze, panno Pinky. Dasz radę. W porządku, czas poznać córkę. O, ona jest taka słodka. Będę cię kochać na zawsze, Ashley. Dziękuję bardzo za pomoc, doktorku. Ech, chyba wracam do pracy. Wow, czy to jest to, o czym myślę? Halo, pomocy! Zajmijmy się panią, panno Poli. Spokojnie, wszystko jest w porządku. Gratulacje, to zdrowy chłopiec. O, tak się cieszę, że w końcu cię poznałam, Jack. Dzięki, doktorze. Wychowywanie dzieci nie jest takie trudne. Masz, przeczytaj książkę, a będziesz gotowa.
Dobra, Ashley, zmienimy ci pieluchy. Jej, udało się! Jak na razie idzie nam świetnie, co? Może pójdziemy na mały spacer? Proszę, smacznego! Bycie mamą jest takie ekscytujące. Chcesz się pobawić, Jack? To będzie super zabawa! O, chyba musisz być głodny. A teraz chodźmy się wykąpać. Mamusia cię umyje i będzie ładnie i czysto. Przyjemne uczucie, prawda? A co to za śliczny chłopczyk? To ty! A teraz połóżmy cię spać, kolego. Słodkich snów. Dzień dobry, Ashley. Chcesz wyjść na dwór? W takim razie ubierzmy się. Będziemy się świetnie bawić. Poproszę lody. O, to wygląda świetnie. I smakuje świetnie. A teraz daj nam też jedno dla mojego dziecka. Smacznego, Ashley! O, jesteś taka słodka, kiedy jesteś szczęśliwa. Cóż, przejdźmy się. Czy to miejsce nie jest niesamowite? Dobra, Jack, zostań tu na chwilę. Mama musi tu posprzątać. O, co za znalezisko. Jack, musisz to przymierzyć. Hihi, wygląda świetnie. W porządku, czas robić swoje. Heh, to było łatwe. No to wracajmy do domu.
Wow.
Dzień dobry, mamo. Bawmy się dzisiaj dobrze. W porządku. Co będzie na śniadanie? Owsianka, kochanie. Chcę coś słodkiego. Dawaj! Nie mam mowy, Ashley. Musisz jeść zdrowo, póki jesteś młoda. Ach, dobra. I teraz możesz zjeść swój deser. Smacznego! Wstałem, mamusiu. Co będziemy dzisiaj robić? Najpierw zjemy śniadanie. O, pycha! Dzięki, mamo. Ja tu posprzątam, a ty idź się zrelaksować. O, Jack, jesteś taki słodki. <laughs> To nic takiego.
To miejsce też pozamiatam. Jeśli się tym zajmę, mama wreszcie będzie miała czas na odpoczynek. Dzień dobry! Hej, to znowu ja! Tęskniłaś za mną? Proszę, zaopiekuj się moją dziewczynką. Oczywiście, panno Pinky. Cześć! Nie martw się, Jack będzie się dobrze zachowywał. Hej, kto chce się ze mną pobawić? Nie teraz, Jack. Muszę przebrać Ashley. Narobiłaś trochę bałaganu, kochanie. W porządku, teraz czas na obiad. Twoje ulubione dania prosto z restauracji. Smacznego, Ashley. A co ze mną? Nieważne, sam się sobą zajmę. Nie musi się pani martwić, pani Mary. Ale jestem głodny. Nie będą mieć nic przeciwko, jeśli trochę wezmę. Hej, to jest naprawdę dobre.
Oh.
A? A co my tu mamy? O nie, jest puste. Jak to się mogło stać? Mamo, zobacz, co zrobiłam. Ashley, jesteś taka utalentowana. Jestem. Będę malarką, kiedy dorosnę. Zobacz, co narysowałem, mamusiu. O, to jest piękne, Jack. Połóżmy to tutaj, żeby wszyscy zobaczyli. Hihi, kiedy dorosnę, chcę być malarzem. Jestem pewna, że będziesz w tym świetny, kochanie.